Hej, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na test podkładu L A Girl. Ja mam kolor Fair, dokładnie jest to G L M sześćset czterdzieści dwa. Podkład ma dawać krycie średnie do pełnego, co mi się przyda, bo wszędzie coś mam. I być długotrwały, rozświetlający, dawać efekt takiej rozświetlonej, gładkiej, nieskazitelnej cery. Także zaczynamy nakładanie, bo jestem go bardzo ciekawa, a wiem z komentarzy, że Wy też. Kolor nie jest za gęsty, tak spływa, widzicie po ręce? Słuchajcie, nałożyłam pierwszą warstwę i tutaj nawet w podglądzie to dobrze widać, a na żywo jeszcze bardziej, że jednak ten kolor jest po prostu masakra, on jest aż pomarańczowy. Wydaje mi się, że też oksyduje, bo na ręce, zobaczcie, on zoksydował po prostu. Na ręce to się nie wydawało takie ciemne, zaraz sobie na to nałożymy świeżą porcję. O, jak widać. Bardzo mocno oksyduje. Zobaczcie. To, a to. Zobaczcie, jak nałożę teraz świeżą porcję na policzek, no to on jest jaśniejszy, czyli bardzo mocno oksyduje w takim razie. Nie zwracajcie uwagi na moją wargę. Skubałam wargę i skończyło się właśnie tak. Nie róbcie tego w domu. <laughs> Na dworze też nie. No nie wiem, no powiem Wam, że... Hmm, no kolor mi się ewidentnie nie podoba, ja jestem bladzior, co zresztą widać po szyi, a tutaj teraz wyglądam, jakbym była pomarańczowa, no tak bym nie wyszło. Padła mi bateria w międzyczasie, także szybko ją podładowałam, dokończyłam w tym czasie makijaż. Jeżeli chodzi o podkład, to mm, na pewno oksyduje, chociaż ściągnęłam go troszkę na szyję i teraz już wydaje mi się, wygląda to lepiej. I to jest zdecydowanie jego minus. Natomiast y, krycie można ładnie budować, on zastyga i daje takie ładne, świetliste wykończenie. Nawet po tym, jak przypudrowałam go z tym moim y, matującym pudrem z Catrice, który uwielbiam, to dalej ten blask taki subtelny przebija i to mi się bardzo podoba. Ta twarz jest taka rozświetlona, taka glow po prostu, wiecie. Idealna na wiosnę, ja bym to ujęła. Mam nadzieję, że tak pozostanie, bo ten efekt bardzo mi się podoba i powiem Wam jeszcze, że bardzo podobnie wygląda, jak patrzę na siebie w kamerze czy w lusterku, to wykończenie jest bardzo podobne do tego naszego ulubionego Catrice H D. I to jest na wielki plus. Bardzo ładnie wygląda na buzi, nie podkreśla porów, nie podkreśla zmarszczek, ta skóra jest taka, no naprawdę H D, taka ujednolicona, wygładzona, taka wyfotoshopowana wręcz. Także to naprawdę bardzo mi się podoba.
No i to na tyle. Dałam trochę różu, trochę bronzera, zrobiłam makijaż oka. Pod oczy dałam ten korektor z Catrice, którego też zawsze używam, żeby też go trochę rozświetlić, nie ukrywam. Ten po prostu kolor. Także nałożyłam sobie go tutaj trochę szerzej. No i myślę, że wygląda to całkiem w porządku. Zobaczymy się wieczorem. Hej, wracam do Was wieczorem podsumować ten podkład. Jest godzina dwudziesta trzynaście i podkład utrzymał się całkiem, całkiem ładnie. Ogólnie świecę się tylko w strefie T i to też nie jest jakieś tragiczne świecenie. Cały dzień wycierałam nos, dlatego że mam jeszcze końcówkę przeziębienia i te okolice w ogóle się nie odznaczają. Wiecie, jak to czasami jest, że macie tutaj starty podkład, tutaj czerwony ten nos. Nic takiego się tutaj nie dzieje, on się nawet starł z tego nosa równomiernie. Nareszcie, na reszcie twarzy jest. Kontur też jest. Ma jedną zasadniczą wadę, jak widzieliście na początku, jak go nakładałam, no odcinał się od szyi dramatycznie. Później go ściągnęłam na szyję, no i teraz kurczę, no nie widać różnicy. Cały dzień jej nie było widać. Rozjaśniłam go troszkę tutaj pod oczami korektorem, więc da się jakoś z tym pracować. Też jest do kupienia wersja całkowicie biała, także szczerze to ja się chyba na nią pokuszę, bo bardzo podoba mi się efekt, jaki ten podkład daje i jest faktycznie długotrwały. To krycie można budować. On jest, powiem Wam, bardzo podobny do tego z Catrice H D, z tym, że Catrice jest tańszy. Ale bardzo podobny efekt daje, nawet powiedziałabym, że taki bardziej glow jest ten efekt, taki świetlisty. Ładne jest to wykończenie, nawet dla osób właśnie z cerą mieszaną taką jak moja. Ja się chyba pokuszę o ten biały podkład, bo no podoba mi się, podoba mi się jak się utrzymał, podoba mi się jak wyglądał na twarzy. Tak jak mówię, no bardzo, bardzo podobny efekt do tego podkładu daje na buzi. Ta buzia jest taka wyfotoshopowana. Nie są podkreślone absolutnie ani pory, ani zmarszczki. To, co miało być przykryte, też jest nadal przykryte, co jest też rzadkością generalnie w podkładach, bo zawsze te niedoskonałości nam na pierwszy plan wychodzą, gdzie jeszcze reszta podkładu powiedzmy, że w miarę jakoś wygląda. Także mnie się osobiście podoba ten podkład. Ja Wam polecam jeszcze porównać te dwa kolory podkładów, tego L A i Catrice H D. Na jaśniejsze. I tu macie Catrice, a tu jest ten L A Girl. Ja to może rozetrę jednym paluchem i drugim. No to widać, że ten Catrice jest jednak jaśniejszy. Mimo wszystko. Ogólnie dają bardzo podobny efekt na buzi, z tym, że ten jest jeszcze bardziej rozświetlający w dobrym tego słowa znaczeniu. Nie jest to taki chamski błysk, tylko taki piękny, wiosenny glow. Polecam spróbować. Nie jest to jakiś, nie wiem, horrendalny koszt. Porównują go właśnie do y, Narsa, tego rozświetlającego, także no w porównaniu z Narsem, no to te pięćdziesiąt złotych to nie jest tak strasznie. Tak, to już tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Buźka. Pa.